2001 30, Łatwe, to nie takie proste, wytłumaczyć w kilku zdaniach to, co czuję mi mnie codziennie obok siebie, gdy spoglądasz moją stronę nieistotną Wszystko nieistotne, kiedy jestem tu i teraz Życie sensu nabiera, ja umieram, po czym rodzę się ponownie Jak w Sylwestra sztuczne ognie eksploduje Czy ty wiesz, co ja wtedy, w tym momencie czuję? Miłość, to ciekawy jak zmienia człowieka To jak rwąca rzeka nieustannie drąży głazy Każdy na nią czeka, jak na stacji stoi, wypatruje Skąd nadjedzie pociąg, który wszystko wyprostuje? Czy ty czujesz tak jak ja czuję to? Odpowiedz tylko na pytanie jedno. How? Trudno wytłumaczyć, tak trudno jest ją zdobyć. A tak łatwo można stracić w jednej chwili. Ty to czujesz, przecież znasz mnie. Widzisz mnie codziennie obok siebie, zanim zaśniesz, jak ja kocham to uczucie, kiedy wstaję rano. Kiedy mnie oplata twoje nagie ciało. Kiedy moje ciało twoje ciało pieści. Jak to w kilku zdaniach można tak naprawdę streścić? Nie mogę żyć bez ciebie, nie mogę spać bez ciebie. Me uczucia w tym momencie to ciekawe zagadnienie. Czy to czujesz, czy to znasz, czy to jakąś wartość ma dla ciebie Powiedz szczerze, ile słów potrzeba, by przekazać to uczucie jedno To przy którym inne sprawy bledną Chodź na chwilę